Cześć, tutaj Berdysz, witam Was na moim kanale. Dzisiaj update już ostatni a propos naszego konkursu, ale zanim do tego przejdziemy, jak zawsze chciałbym Was prosić o rozważenie subskrybowania i lajkowania materiałów na tym kanale. Powtórzę to po raz setny, to naprawdę bardzo, ale to bardzo pomaga. No więc wracając do losowania nagród, jest dzisiaj 15, także tak jak mówiłem, do 15 będziemy to ciągnąć. Mógłbym to oczywiście przeciągać dalej, ale myślę, że nie tyle może nie ma sensu, co nie ma sensu w sensie, że będą inne tego typu losowania, będą jakieś konkursy, w których będzie można odpowiedzieć na jakieś pytania i coś fajnego wygrać. Na pewno najbliższe, co zorganizuję, nie powiem Wam jeszcze dokładnie kiedy, ale będzie jakieś losowanie nagród dla osób, które zasubskrybowały ten kanał dawno temu, które są ze mną od początku, że tak to nazwę. Jeszcze się muszę zastanowić, jaka to liczba będzie tych osób, ale na pewno coś takiego zrobię, żeby naprawdę podziękować Wam za to, że jesteście ze mną, że oglądacie te materiały, że komentujecie, że staracie się mi pomóc zbudować ten kanał. Naprawdę jestem bardzo wdzięczny. Jestem oczywiście też bardzo wdzięczny wszystkim osobom, które się do tej pory zapisały, tym nowym też bardzo i mam nadzieję, że zostaniecie ze mną. Tutaj chciałbym skorzystać z chwili i podziękować Holmesowi, bo niewątpliwie dzięki niemu trafiło do mnie całkiem kilka osób. Rzućcie okiem na jego kanał na YouTubie, jest tam cała masa fajnych rzeczy. A też przy okazji, jeżeli chcecie, że tak powiem, z drugiej ręki zobaczyć, co ktoś myśli o wydrukowanym domku, to o, tutaj jest właśnie filmik, w którym Holmes taki domek właśnie składa. Teraz wracając do konkursu, no w sumie kurczę, zapisało się więcej osób niż zasubskrybowało ten kanał, niż się spodziewałem. To znaczy, wiecie, no, ja bym chciał, żeby to, nie wiem, dobiło od razu do 1000 przynajmniej. No ale nie od razu Rzym zbudowano, chyba. Przynajmniej w tym wypadku mam nadzieję, że nie od razu i kiedyś do tego dojdziemy. Ja będę się oczywiście starał, żeby te moje materiały były coraz fajniejsze, coraz bardziej technicznie jakieś sprawne, no i tak dalej, i tak dalej. I też oczekuję oczywiście od Was komentarzy i mówienia mi, co by można zmienić, co uważacie, że mogłoby być inaczej, lepiej, nie wiem, bardziej kolorowo i tak dalej, i tak dalej. Teraz wracając do losowania nagród. Słuchajcie, jeszcze szczerze powiedziawszy nie wymyśliłem, jak to będę losował. Także myślę, że teraz przez weekend, jak już mówiłem, jest 15 maja, czyli piątek. Przez weekend wymyślę, jak wylosować te nagrody dla osoby pierwszej i osoby drugiej. No i myślę, że na dniach też właśnie nagram materiał, który powie, do kogo te nagrody pójdą. Poproszę ładnie o kontakt. Z tym, że musicie też liczyć z tym, że ja muszę pewne rzeczy jeszcze dodrukować. Większość z tych rzeczy, o których mówiłem w poprzednim filmiku w update'cie, I mam wydrukowanych, no bo patrzyłem oczywiście, jak rośnie ta liczba osób i starałem się dodrukowywać te rzeczy, ale no nie wszystko generalnie, bo akurat drukowałem też coś innego, więc no nie bardzo to można było przerwać. Także jeszcze raz bardzo dziękuję wszystkim za udział i widzimy się wkrótce na, że tak powiem, no, wyznaczeniu osób, które, wyznaczenie nie, to źle zabrzmiało, bo to będzie losowanie, to nie będę nikogo wyznaczał. W każdym razie widzimy się w update'cie, w którym powiem Wam, jakie osoby zostały wylosowane i do kogo te nagrody pójdą. Także jeszcze raz dzięki wszystkim i żegnam się z Wami i do następnego razu. Hej!